Kiedy mówimy o męce Chrystusa, o Jego cierpieniu, to jakie święto mamy zazwyczaj na myśli? No zazwyczaj Wielkanoc. Wielkanoc. Kiedy myślimy o cierpieniu Chrystusa, to myślimy o tych kilku ostatnich dniach Jego życia, o aresztowaniu, o sądzie, ubiczowaniu, aż wreszcie o ukrzyżowaniu. Rzadko kiedy myślimy o cierpieniu w kontekście Bożego Narodzenia. No bo Boże Narodzenie to raczej nam się kojarzy, że to są takie radosne święta, że Jezus się urodził, że dzięki temu możemy też spędzać święta w sposób taki przyjemny, rodzinny, są prezenty, są, jest choinka, są różne iluminacje, oświetlenia domów i tak dalej, i tak dalej. Ale moi drodzy, nic bardziej mylnego. Nic bardziej mylnego. To nie jest tak, że cierpienie Chrystusa zaczęło się w momencie, kiedy On został aresztowany. Jezus Chrystus to osoba, która cierpiała od samego początku, od momentu narodzin. Ludzie Go znienawidzili i ludzie Go prześladowali już w momencie, kiedy On się urodził. Jeszcze nie zdążył nic powiedzieć i nie zdążył niczego zrobić, a już Go znienawidzili. Bo oni Go nienawidzili nie dlatego, że On coś zrobił, bo przez całe swoje życie Jezus nie popełnił ani jednego grzechu, tylko oni Go znienawidzili za to, kim On był. I chciałbym wam przeczytać z Ewangelii Mateusza z drugiego rozdziału, od szesnastego wersetu, fragment, który mówi o okolicznościach narodzin i jak gdyby pierwszych dniach życia naszego Pana Jezusa. Tu jest napisane tak. Herod, widząc, że mędrcy go zawiedli, bardzo się rozgniewał. Kazał pozabijać w Betlejem i w całej okolicy wszystkich chłopców w wieku do dwóch lat, stosownie do czasu, o którym dowiedział się od mędrców. Spełniło się wtedy to, co zostało zapowiedziane przez proroka Jeremiasza. Krzyk słychać w Rama, płacz i wielki jęk. Rachel opłakuje swe dzieci i nie przyjmuje pociechy, bo już ich e, nie ma. I w związku z tym zagrożeniem, o którym tutaj e, czytamy, anioł ostrzegł rodziców Pana Jezusa i w trzynastym wersecie czytamy, że gdy oni odjechali, anioł Pana ukazał się we śnie Józefowi i powiedział: wstań, weź dziecko oraz jego matkę i uciekaj do Egiptu. Uciekaj do Egiptu. A więc Jezus już jako niemowlę był uciekinierem. Już musiał uciekać, już był uchodźcą, już musiał za granicę po prostu uciekać. Mamy tutaj sytuację, gdzie Herod Kim był Herod? Herod był takim, takim królem, taką marionetką, która rządziła w tamtym terenie. Palestyna była podbita przez Rzym, ale Rzymianie pozwolili mu rządzić, wyznaczyli go do rządzenia pod ich nadzorem, pod ich zwierzchnictwem. Więc to był tak, taka marionetka była. Ale chociaż był marionetką i zdawał sobie z tego świetnie z, z, sprawę, to i tak trzymał się swojego stołka rękami i nogami. Nie chciał stracić tej władzy i tych przywilejów. Jak się dowiedział od mędrców, w naszej kulturze my mówimy, że jest święto Trzech Króli. No, to nie byli króle, to byli mędrcy i Pismo Święte nie mówi, ilu ich było. Może było trzech, a może pięciu, może ośmiu, nie wiadomo. Tu nie jest napisane ilu. Dary były trzy. Znaczy każdy z nich przyniósł złoto, kadzidło, mirrę. I, ale ilu było tych mędrców, którzy przyszło, przyszli, to nie wiadomo ilu ich było. To jest nie, nieważne. A już w szczególności nie wiadomo, jak mieli na imię. Te imiona Melchior, Kacper i Baltazar <clears throat> to są imiona zupełnie z innego kręgu kulturowego. To nie są imiona tutaj semickie. Więc, moi drodzy, ci mędrcy, którzy przybyli pokłonić się Chrystusowi i przynieść Mu dary, oni powiedzieli Herodowi, że oto się król narodził. On się tak przeraził, bo tak był zakochany w swoim tronie, w swoim stołku, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, że na samą myśl, że mógłby to wszystko stracić, robiło mu się słabo. I nie zawahał się w celu ochrony swojego status quo, nie zawahał się wymordować dzieci od momentu urodzin do lat dwóch, tak z okładem wziął, żeby przypadkiem się gdzieś tam nie, prze, nie, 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 nie prześlizgnął się ten, ten, ten król. Więc tak dołożył jeszcze i, i, i kazał wy, wy, wymordować tyle dzieci. Żądza władzy, bogactwa może doprowadzić człowieka, jak widzimy tutaj, absolutnie do wszystkiego. To dlatego obserwujemy ciągle wojny, chociażby ta, która się toczy za naszą wschodnią granicą. Dla władzy, dla pieniędzy, dla własnej ludzkiej chwały ludzie potrafią zniszczyć życie milionom. Milionom. I, i tutaj widzimy, że Herod nie, nie z tego powodu, co Jezus uczynił, tylko z tego powodu, kim Jezus mógł być.
Postanowił go prześladować. Jezus cierpiał i musiał uciekać już niemalże dzień po swoich y, narodzinach. I teraz mam do was takie pytanie. Dlaczego życie Jezusa Chrystusa było naznaczone cierpieniem od momentu urodzin? Bo później też ludzie go odrzucali, opluwali, oskarżali, yy, aż w końcu aresztowali, ubiczowali i ukrzyżowali. Od momentu urodzenia do ostatniego tchnienia, kiedy Jezus modli się do Ojca: Ojcze, czemuś mnie opuścił. Dlaczego życie tego, tego człowieka było naznaczone cierpieniem od samego początku do samego końca? Y, jakiś czas temu miałem okazję być na pogrzebie. I duchowny, który prowadził tą ceremonię pogrzebową, on mówił tak: zbierajcie dobre uczynki do, do, do skarbczyka, bo kiedy staniecie przed Bogiem, to tymi swoimi dobrymi uczynkami będziecie musieli przekonać Pana Boga, żeby was przyjął. No to jak to jest? W Starym Testamencie ludzie mieli przykazania, no i zbierali dobre uczynki, żeby przekonać Pana Boga, żeby ich przyjął. Potem przyszedł Jezus i cierpiał od urodzenia do, do śmierci. Kiedy umierał, na jego ciele nie było jednego miejsca, które nie byłoby zranione. No i jak już tak wycierpiał, no to ten duchowny mówi: zbierajcie dobre uczynki do skarbczyka, żeby przekonać Pana Boga swoimi zasługami, że nadajecie się do nieba. No to, no to w takim razie po co było to cierpienie? Przecież mógł sobie żyć jak król w niebie. Co się zmieniło? No, wyobraźcie sobie, że y, remontujecie mieszkanie i wynajęliście ekipę remontową, zapłaciliście kupę pieniędzy, ale naprawdę wys- bardzo wysoką cenę. Przychodzicie, oni już pozabierali narzędzia, wzięli te pieniądze do kieszeni, przychodzicie, a w mieszkaniu jak, jak było, tak jest. Nawet nie odmalowali. No to, no to po co żeście zapłacili? No nie, za, nie zadalibyście sobie tego pytania, no po co wydałem taką górę pieniędzy, jak, jak nawet nie pozamiatali podłogi. Mieli remont zrobić, a nawet nie zamietli. No to tutaj, rozumiecie, ten duchowny, no, wypowiadał swoje kazanie obok krzyża. Tam stał krzyż. Na tym krzyżu była pasyjka, czyli ta figura Jezusa ukrzyżowanego. Więc miał świadomość tego, że Chrystus cierpiał. Chrystus cierpiał od urodzenia. Od urodzenia był znienawidzony przez wszystkich.
I jaki to mia, ma skutek? Co się zmieniło? Tak. Wcześniej trzeba było do skarbczyka uczynki, prawda, zbierać i później też do skarbczyka uczynki zbierać. To jaka, jakie znaczenie miała jego śmierć? Otóż, moi drodzy, na to pytanie, na to pytanie odpowiada nam Pismo Święte. Odpowiada na, na to pytanie od pierwszej do ostatniej strony. Ale dzisiaj chcę się podzielić jednym wersetem, który moim zdaniem w najpełniejszy sposób yy, odpowiada na to pytanie. Najdobitniej odpowiada na, na to pytanie. I to jest z listu yy, świętego Pawła do Rzymian z trzeciego rozdziału, werset dwudziesty czwarty. To jest strona tysiąc osiemset dziewięć w standardowym wydaniu Pisma Świętego. Tu jest napisane tak. A zostali usprawiedliwieni darmo Jego łaską przez odkupienie w Jezusie Chrystusie. I tutaj, moi drodzy, mamy odpowiedź na to, co sprawiło cierpienie Chrystusa, po co On cierpiał. Tu jest odpowiedź. Co, co dał Chrystus swoim cierpieniem? Po pierwsze, dał usprawiedliwienie. Usprawiedliwienie. Co to jest usprawiedliwienie, to wie nawet małe dziecko w, w naszym kraju. Siedmiolatka możemy zapytać, co to jest usprawiedliwienie i on będzie wiedział, bo jak jest, jak nie pójdzie do szkoły, to potem mama mu pisze usprawiedliwienie. Jakby nie miał tego usprawiedliwienia, to poniósłby konsekwencje, jakieś przykre konsekwencje, albo by miał obniżoną ocenę ze sprawowania, albo by tam się nauczyciele go czepiali, ale jak ma usprawiedliwienie, to nic mu już nie grozi. Chrystus swoim cierpieniem usprawiedliwił cię, to znaczy zwolnił cię z konsekwencji twoich czynów. Zwolnił cię z cierpienia, które mogłoby spaść na ciebie. Jak to się stało? Wiecie, ja ostatnio y, oglądałem sobie taki ciekawy reportaż, bo interesuję się historią i akurat ten y, reportaż oglądałem o obozie, niemieckim obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu. Y, I tam pewnie nie, większość z was nawet y, słyszała to nazwisko. Był taki katolicki ksiądz, nazywał się Maksymilian Kolbe.
Ten ksiądz miał takie czasem trochę dziwne poglądy, ale ja dzisiaj o tym księdzu mówię nie dlatego, żeby zachęcać was do tego, żebyście przyjęli jego poglądy, tylko chcę, chcę podać taki przykład, bo to bez wątpienia był ciekawy człowiek i bez wątpienia dokonał rzeczy zdumiewającej. Mianowicie, kiedy przebywał w, obo- w tym obozie koncentracyjnym, jeden z więźniów został tam skazany na śmierć przez zagłodzenie. Ten więzień nazywał się Gajowniczek, tak się nazywał. I kiedy usłyszał, że, że musi umrzeć, załamał się, zaczął płakać, yy, wołać, że ma dzieci, ma żonę, że nie chce ich osierocić. I w tym momencie, jak ten ksiądz to usłyszał, to poszedł do komendanta obozu i powiedział: wypuśćcie go, ja pójdę za niego. No i ten komendant się zgodził. Wziął tego księdza i tego księdza zaprowadzili do komory głodowej, bo w taki sposób zginął. To znaczy żywcem go zamurowali, tak, żeby tam umarł, umarł z, z głodu. To była tego rodzaju yy, śmierć. Niemcy zabijali na wiele sposobów, ale no, to był je, jeden ze sposobów. Tak? Mieli bujną wyobraźnię i to był jeden ze sposobów, że żywcem zamurowywali na miesiąc czy tam na jakiś dłuższy czas, żeby ten człowiek umarł z, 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 z głodu. I zobaczcie, tutaj mamy y, pewną analogię, można by powiedzieć. No bo Gajowniczek dowiedział się, że będzie musiał umrzeć. Y, zawołał. Zawołał. Jakby siedział cicho, być może nic by się nie stało, ale zawołał. I w tym momencie ten ksiądz mówi: wypuśćcie go, ja pójdę za niego. Czy Gajowniczek coś zapłacił temu księdzu? No nie, bo nic nie miał. Miał tylko te pasiaki, w których był na sobie. Nic więcej nie miał. Czy ten Kolbe postanowił umrzeć za Gajowniczka, bo, bo Gajowniczek był jakiś lepszym więźniem niż pozostali? Nie, bo go w ogóle nie znał. W ogóle go nie znał. Po prostu miał taką wolę. Miał, podjął taką decyzję, że odda swoje życie za tego swojego współwięźnia i tylko dlatego, tylko dlatego, że on zawołał. Nic innego się nie stało, rozumiecie? Gajowniczek nie zapłacił temu księdzu, nie przekonał go jakąś miłą osobowością, że jest jakiś lepszy niż inni więźniowie. Nic się tam nie stało. Jedyne, co się stało, to to, że Gajowniczek się odezwał. Ratunku!
I to wystarczyło. To wystarczyło. Wśród ludzi widzimy tego typu odruchy. O ileż bardziej Bóg jest miłosierny. Pismo Święte mówi, Bóg tak bardzo ukochał świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale miał życie wieczne. Gajowniczek wtedy nie umarł. Przeżył obóz koncentracyjny i dożył późnej starości. Tak samo jest z tobą. Pan Bóg tak bardzo cię umiłował, że postanowił cię usprawiedliwić za nic, bo tu jest napisane, a zostali usprawiedliwieni darmo. Ty też nic nie masz. Jesteś tak jak gajowniczek. Nie masz nic, co byś mógł Bogu dać. Tak jak gajowniczek nie miał nic, żeby przekupić tego księdza. Zresztą, co można dać za życie? Jaka jest cena za życie? Ile można zapłacić komuś, żeby, żeby on umarł? Nie masz nic, co mógłbyś dać Chrystusowi. Jedyne, co masz, to masz możliwość, żeby zawołać. A jak zawołasz, to Pismo Święte gwarantuje, że Bóg to usłyszy. I Bóg nie stawia żadnych innych wymogów. Nie musisz zapłacić, nie musisz uzbierać do skarbczyka zasług. Nie musisz dokładać do cierpienia Chrystusa swojego własnego cierpienia w czyśćcu. Nie musisz. Chrystus wszystko zrobił. On cierpiał od urodzenia. Był znienawidzony od dnia urodzenia do momentu, kiedy wydał ostatnie tchnienie. Właśnie po to, żeby cię usprawiedliwić, żebyś ty nie musiał nic ze swojego życia dokładać. Jedyne, co musisz, to musisz zawołać. A druga rzecz, którą Jezus uczynił, bo tu jest napisane usprawiedliwił, ale jeszcze odkupił. Odkupił. Co to znaczy odkupił? Moi drodzy, dzisiaj często y, jesteśmy zmęczeni naszymi obowiązkami, naszą pracą. <clears throat> Wiele, wiele ludzi to przez cały tydzień czeka tylko na ten piątek. Kiedy ten piątek przyjdzie, tak? Żeby sobie móc wreszcie od, odpocząć. Ale moi drodzy, to jest nic. To jest nic. Nie, nieważne jaką masz pracę. Nieważne jaką masz pracę. Nawet jak masz najgorszą, to to jest nic w porównaniu z pracą niewolników w starożytności. Oni, ich, ich życie się w ogóle nie, nie liczyło. Oni za byle jaką strawę pracowali cały dzień. No a pracowali cały dzień, bo wtedy jeszcze nie było sztucznego oświetlenia. Pewnie gdyby wynaleźli sztuczne oświetlenie, to jeszcze w nocy by im kazali pracować. Pracowali ile mogli, ile się dało, tak? Ile wytrzymał.
Taki niewolnik mógł być wychłostany do nieprzytomności, bo, bo jego pan miał zły humor. Na przykład w jednej z powieści mamy, mamy, mamy taką, taki przykład, że jak pan miał zły humor, to kazał chłostać niewolników, bo mówił, że jęki tych niewolników to, to, to go tak jakoś podnoszą na duchu. Że to taka muzyka, która... Rozumiecie? I, i w związku z tym, w związku z tym nie było losu bardziej pożałowania godnego niż bycie niewolnikiem. I często, jeśli ktoś trafił do niewoli, bo był jeńcem wojennym, albo trafił za długi, na przykład zadłużył się, nie był w stanie spłacić tych długów, no to, no to musiał jako niewolnik odpracować, tak? I jeżeli już trafił do, do niewoli, to jeżeli miał jakąś rodzinę, kogoś, kto, kto jeszcze o nim pamiętał, to czasami ta rodzina próbowała wykupić go z tej niewoli. Czyli, czyli kupić go jako niewolnika, a potem wyswobodzić. I to uczynił, to uczynił Chrystus. Czyli z jednej strony On cię usprawiedliwił za darmo, tak? On umarł, On cierpiał, żebyś ty nie musiał cierpieć, żebyś ty mógł żyć wiecznie. To jest pierwsza rzecz, którą On uczynił w twoim życiu. A druga rzecz to jest to, że On cię wykupił z twojego nędznego stanu. Żyjąc bez, bez Boga, żyjąc bez Jezusa, jesteśmy niewolnikami. Żyjąc w grzechu, jesteśmy niewolnikami szatana. Szatan zmusza nas do tego, abyśmy pełnili jego wolę i w ten sposób tracili Boże błogosławieństwo, Boży pokój. Wszystko, co dobre, co Bóg nam chce dać. Nasze życie bez Boga, bez Jezusa wygląda jeszcze może nawet gorzej niż życie takiego niewolnika w, w starożytności. Takie życie jest pożałowania godne. I tak jak rodziny czasami wykupywały z niewoli swoich bliskich, tak Jezus wykupił nas z niewoli szatana. Wykupił nas na własność, żeby nas wyrwać z tego bagna i żebyśmy mogli być z Nim po wsze czasy. I to są, moi drodzy, dwie rzeczy, które Bóg y, uczynił y, Poprzez swoje narodzenie, poprzez swoją mękę, poprzez swoje ukrzyżowanie, śmierć i, i zmartwychwstanie. To jest przełom. To jest przełom. To nie jest tak, że nic się nie zmieniło. Gdyby tego nie było, bylibyśmy w opłakanej sytuacji, bo nie bylibyśmy usprawiedliwieni. Wszystkie winy, które były na, na naszym barku, one w dalszym ciągu by tam pozostawały i bylibyśmy w dalszym ciągu w, w niewoli. Jezus swoim życiem, swoim cierpieniem, tym, że był znienawidzony od urodzenia, wywrócił wszystko do góry nogami. Zmienił absolutnie wszystko. Otworzył nam drzwi do zupełnie innego życia. Postawił przed nami zupełnie nową perspektywę. Nie perspektywę śmierci, cierpienia, odrzucenia, tylko perspektywę wielkiej chwały, wielkiej nadziei, yy, wiecznego życia z Nim. Z Nim. Dlatego yy, chcę Cię dzisiaj do tego zachęcić. Tu jest napisane darmo. Jeżeli nie wierzysz, to otwórz swoją Biblię. Jak nie masz, to wejdź do internetu, wyszukaj sobie list do Rzymian, trzeci rozdział, dwudziesty czwarty werset. Tu jest napisane darmo. Ci wszyscy, którzy mówią ci, że musisz uzbierać, że musisz zapłacić, kłamią. Boże miłosierdzie jest takie, że wszystko za ciebie zrobił Bóg. On zapłacił, On cierpiał, On był znienawidzony od urodzenia. Po to, żeby całe to błogosławieństwo, o którym dzisiaj powiedzieliśmy, dać ci za darmo. Nie musisz płacić, nie musisz nic do tego dokładać. Darmo. Jedyne co, to musisz zawołać. Zawołaj, poproś o ratunek, wyznaj swój grzech. Po co masz żyć w niewoli? Po co wina ma obciążać twoje życie? Po co twoje sumienie ma być kalane przez całe zło, które wyrządziłeś w swoim życiu? Zawołaj. Tak jak gajowniczek zawołał, to, to zawołaj. Zawołaj. To wystarczy. To jest wystarczające. To jest stuprocentowo wystarczające, bo Boża moc, jedna kropla krwi Chrystusa wystarczy, żeby zbawić cały świat. A Chrystus przelał więcej niż jedną kroplę krwi. On położył całe swoje życie.
I to dzieło, to Jego cierpienie ma tak wielką moc, że potrafi usprawiedliwić i potrafi y, odkupić całą ludzkość, każdego, kto zawoła. Nie trzeba płacić, nie trzeba nic do tego dokładać. Ale oprócz tego, że Bóg chce cię usprawiedliwić i chce cię odkupić, On chce zmienić twoje życie. On chce dodać ci mądrości. On chce, żebyś ty wziął tę księgę i zaczął ją czytać. Zaczął ją rozważać. On chce cię przez życie prowadzić prostą ścieżką. Nie obiecuję ci, że nigdy przez całe życie nie zostaniesz zasmucony. Nie obiecuję ci tego, że twoje życie będzie tutaj na ziemi usłane różami, ale obiecuję ci, że Jezus Chrystus chce cię prowadzić przez swoje słowo, które tutaj jest zapisane, prostą drogą. Zainteresuj się tą księgą. Zacznij ją czytać. A jeżeli chciałbyś czytać ją razem z nami, to pod tym filmem są informacje, które ci to umożliwią. Możesz to robić również razem, razem z nami. Niech cię Bóg błogosławi, niech was Bóg błogosławi, niech Bóg błogosławi każdego słuchacza tego, tego filmu. Nie odkładaj do jutra, nie odkładaj tego na zaś. Jeszcze dzisiaj zawołaj do Jezusa i przyjmij te dary, o których dzisiaj mówiliśmy. Usprawiedliwienie i odkupienie. I niech Duch Święty zamieszka w tobie, niech cię prowadzi i niech zmienia twoje życie, a to słowo niech będzie drogowskazem i światłem do końca twoich dni. Amen.